Uruchamiamy u nas w SDK-u stały punkt adopcji roślin. Będzie czynny codziennie od poniedziałku do piątku, od godziny 10 do 18. Można przynieść roślinę, która już się za bardzo rozrosła, można przynieść szczepki roślin, zostawić i również można sobie przyjść i wybrać którąś z roślin, którą ktoś zostawił i zabrać do domu. Jest to akcja zupełnie bezpłatna. Wystarczy tylko, jeżeli przynosimy roślinę, ją podpisać i dobrze się nią zaopiekować. To jest taka roślina, która bardzo ładnie kwitnie żółtymi kwiatuszkami. Ta inicjatywa wpisuje się w nasz projekt, który staramy się w Domu Kultury już od kilku miesięcy wprowadzać. Ekokultura, kultura może być eko. To jest takie wpisanie się w ogólnoświatową tendencję dbania o naszą planetę. Rośliny to nie jest tylko ozdoba. Rośliny to również powietrze lepsze, rośliny to jest inna wilgotność powietrza. No o to wszystko musimy zadbać.